Perspektywy zatrudnienia biotechnologów są bardzo szerokie. Mogą pracować w laboratoriach jako laborant, analityk, specjalista do spraw jakości, specjalista do spraw analiz, czy też pracownik naukowy w firmach z sektora life science, czyli biotechnologicznych, chemicznych, farmaceutycznych, kosmetycznych, przemysłu rolno-spożywczego lub z obszaru ochrony środowiska. W firmach projektowych zajmujących się projektowaniem obiektów i urządzeń z obszaru biotechnologii przemysłowej, w firmach zajmujących się produkcją biopaliw, ciekłych, stałych i gazowych oraz biokomponentów z biomasy, w firmach zajmujących się nadzorem i kontrolą jakości środowiska, czyli w oczyszczalniach ścieków, kompostowniach odpadów, firmach recyklingowych, w firmach doradczych z branży biotechnologicznej, ale również chemicznej, biologicznej, farmaceutycznej, kosmetycznej, w urzędach zajmujących się tworzeniem ustawodawstwa w zakresie biotechnologii, w biurach patentowych, w instytucjach badawczo-naukowych, w firmach bioinformatycznych, a także w centrach transferu technologii. Zapraszamy Was do studiowania biotechnologii na Politechnice Białostockiej. Czekamy na Was!